Cześć, witajcie, z tej strony ja, Karmela. Dzisiaj wam pokażę mojej Halince. Zmieniłam Grażynkę na Halinkę. I dzisiaj wam pokażę, jak mieć bez Halinki mojej. Włączacie tutaj to bez nad pod normal. I teraz wam coś pokażę, że tej Haliny tam nie będzie. Ja już to sprawdzałam i coś zaraz zobaczycie. Jak Halina przyjdzie, to przepraszam was bardzo, ale grałam. No i mi to zadziałało. Jak teraz mi to nie zadziała, ale powinno, bo Halina, jak to Halina? No, nie powinno jej być. Chyba tam coś jest. No i patrzcie. Teraz zobaczcie, czy Halina przyjdzie, no. No i patrzcie, no patrzcie, no idzie ta Halinka. No i widzicie, Halina nie idzie, więc to działa. I teraz se weźmiemy tu dzbanek. My pójdziemy tu do kuchni, bo napiszcie mi, co to jest, bo nie wiem, co to jest. I jak gracie w Halinę, to mi napiszcie, co to jest. O, akurat jeszcze mamy kluczyk do pająka, do którego pająka zaraz pójdziemy. Tylko ten kluczyk tam rzucę na stół, no tego na stół tego kluczyka wrzucić, no. Gdzie on jest? No gdzie ten kluczyk, no? Nienawidzę takich rzeczy, no. O, tu jest. Tak. Bierzemy kluczyk. Książka gdzieś tutaj jest. I też piszcie, gdzie jest młotek w Halinie, bo nie wiem, gdzie jest młotek w Halinie. Bo chcę w końcu się dostać do młotka, a nigdy nie mogę znaleźć tego młotka. Kiedyś go miałam tutaj, a teraz go tutaj nie ma i nie wiem, gdzie jeszcze on jest. Tak, wiem, idę w złą stronę, ale my musimy coś, widzowie, zrobić. Bierzemy ten kluczyk po to, żeby wejść tutaj. My tu sobie zaraz przyjdziemy po ten kluczyk, ale najpierw musimy iść tu. Bo my chcemy, dzisiaj mamy takie plany, że przetniemy arbuza i dostaniemy kluczyk. I tylko chciałam wam pokazać, jak można grać bez tej Haliny. Ja akurat gram bez mojej Halinki, która mi ciągle psuła plany, bo nie dała mi nigdzie pójść. Teraz musimy znaleźć arbuza, który tutaj... Tu jest potrzebny zielony kluczyk.
Ja wiem, gdzie jest zielony kluczyk, tylko tutaj. Co tu jest? A, tu jest to. To błotko tutaj jest. Dobra, my idziemy, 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 dawaj, idziemy, idziemy, idziemy. I teraz mamy przejście do tego tajemnego przejścia. Tutaj niestety nie możemy wejść, ale musimy znaleźć melon. Tutaj jest nasz przyjaciel, nasz ptaszek. Tutaj możemy wejść. Jak jesteście za mali i nie lubicie strasznych obrazków, to po prostu tego nie oglądajcie, bo tu są straszne obrazki. Może niektórych młodszych graczy to przerazić. To wtedy nie będzie moja wina, tylko po prostu będziecie za siebie nie odpowiadać, bo będziecie takie rzeczy oglądać. To nie moja wina, że ja takie rzeczy serio wrzucam, tylko wasza, no. Bo ja chcę, żebyście się dowiedzieli, no, jak grać w Halinkę bez niej. Też mi napiszcie, do czego to służy, bo też nie wiem. Co ja chciałam zrobić? A, chciałam iść do drzwi. Te obrazy sam możemy wrzucić, bo Halina nasza nie przyjdzie. Do tego? Do tego nie? To idziemy po... Bo chciałam... A, po żółty kluczyk. Czego tutaj nie ma, ale jest karma dla mojego i tego. I piszcie w komentarzach, jak nazwać mojego ptaszka, bo nie wiem, jak go nazwać. Bo nie chcę po innych graczach kopiować. Bo później będą pisali w komentarzach, że hej, kopiujesz po nas. Ja pierwszy wymyśliłem tą nazwę albo pierwsza, no i wtedy to licho wyjdzie. Więc piszcie nazwy dla mojego ptasiorka. Dla mojego ptaszka. No masz.
Wysłałaś mi SMS-a o tym, że już nie płaczesz. Powiedz, co takiego wydarzyło się w
Ła! Nie jedz mnie, no masz!
Dużo mi dało,
I napiszcie mi, jak to jedzenie otworzyć, bo nie wiem, jak to jedzonko otworzyć. Aha, tak.
Powiedziały mi, że miałaś problem z tym, żeby powiedzieć jestem fajna, bo od razu
Masz. Jest to. Nie, zaraz przyjdź.
Znam, że jesteś fajna.
I o co już chodzi, widzowie?
Dla niej słyszał chyba
Wy widzicie? On się nie skapnął, że tego tam nie ma. My to mu zabraliśmy. Co to jest za kolejna rzecz? Co to jest? Dobra, zobaczmy, czy tu coś się pojawiło. Nie. Nic się tutaj nie pojawiło. A wiem, do czego to jest już, widzowie. Chyba wiem, do czego to służy. Tylko sobie tam najpierw pójdziemy. Mieliśmy brać żółty kluczyk, ale go tam nie było. Więc wzięliśmy karmę dla ptaka. No, nienawidzę. No i jeszcze nas uwięziło, no tam, no. No to nie świetnie, no. A my tu sobie pójdziemy. Tutaj ten obraz. Przyciągniemy tu. Tu będzie matka Halinki. Bo tata Haliny. Ale no, nas to tutaj nie obchodzi, no. No, ja chcę to iść na dół, a idę do góry, no. Powiedzcie mi, czemu ja tak robię. Nie tu. Może do tego. Nie. Uuu. Co to jest, widzowie? Piszcie mi w komentarzach też to, czy to jest to, co myślę? Chyba tak, to jest chyba to, co myślę. Jeszcze piszcie, co to jest, bo też nie wiem, co to jest. Co to ma być. Na pewno coś chyba do pająka, żeby go chyba otruć. Co to jest? Co to jest? Spadaj mi to. Ej, patrzcie. Ej. Wow, co to jest? Musimy to sprawdzić. Nie wiem, co to jest. Chyba do tego to jest. No to fajnie mamy. No nie wiem, do czego to służy. Wiemy, do czego to służy, ludzie. Wiemy, do czego to służy już. Wiemy, do czego to służy, ludzie, no. Jak ja się mogłam na tym chyba nie skapnąć. Piszcie mi też jeszcze, co to jest. Do czego, bo chyba się nie skapnęłam. Ale to chyba nie jest do tego, nie. Gdzie jest młotek? Potrzebuję młotek. Gdzie jest młotek? Sprawdzimy teraz, widzowie, wszystkie szafki. Jak nie znajdę... To jest obrazek Grani. Bierzemy Granę. Babkę no, naszą, znaczy nie Grani, tylko Halinkę naszą. I tutaj jest jeden obrazek. Tutaj pójdziemy po kluczyk do pająka. Mieliśmy iść po kluczyk dla pająka.
Torebkami tak naprawdę możesz sobie zmieniać.
Nie wiem, no gdzie ten kluczyk? No, mamy kluczyk. Idziemy, idziemy, idziemy. Idziemy teraz do naszego pajączka. Zaraz tam pójdziemy, gdzie można naszą Halinkę udusić chyba. Ale nie będę mówiła udusić, tylko żeby... No wiecie, o co mi chodzi. No żeby iść do jacuzzi, czyli tam, gdzie po prostu się zabija Halinę. Tutaj szybko wszystko strącamy. Tutaj to rozwalamy. Okej, i teraz patrzcie. No chciałam to tam zrzucić. No spadaj, no. No spadaj, ty głupi manekinie. No idź. No idź. Nie. No. Już myślałam, że zaraz spadniemy. Wszystkie plany kiepskie wyjdą. I piszcie też, gdzie jest mięso, bo ja gdzieś kiedyś widziałam mięso. Teraz nie wiem gdzie. Tak jak znajdę potrzebne rzeczy, to do... Dobra. Idziemy po prostu. Tutaj zobaczymy. Zwalimy to tu.
Wiele okazji zmieniając tylko i wyłącznie torebki.
Okej.
Jest moja ostatnia propozycja.
Coś w toalecie będzie. Chyba nie. Zobaczmy jeszcze tu w półce. Nie ma, no. Musimy znaleźć ten zielony kluczyk, bo wczoraj, dzisiaj go znalazłam i teraz już nie wiem, gdzie on jest. Piszcie mi teraz w komentarzach, gdzie będzie ten kluczyk. Zapomniałam, gdzie jest kluczyk. A, już mi się chyba... Okej, mamy kolejny obrazek do naszej Halinki. Jakby się dało, to tutaj byśmy z tego wyskoczyli. A jakbyście nie wiedzieli, to teraz szukamy żółtego kluczyka i teraz sobie tutaj tu pójdziemy. I piszcie, do czego są tutaj te śrubki. Może coś będzie tu. Nie, ale jest ta blacha.
Użyć urządzenie Smartbox. Wystarczy odpowiednio ustawić poziom odchłodzenia na wybranej połowie skóry. Trzy dodatkowe nasadki ułatwiają depilację skóry w wybranych.
Potrzebujemy chyba zielony kluczyk. I serdecznie was proszę, żebyście mi pisali, gdzie jest kluczyk, gdzie są różne kluczyki, jak można otworzyć safe. Jeszcze dwa kawałki. Będziemy mieć cały zestawik. Teraz tutaj posuniemy blachę.
I tutaj potrzebny będzie nam kluczyk do kuszy. Właśnie szukamy kluczyka do kuszy i jakby coś zrobiła się jakaś pauza, to przepraszam, ale już będzie wtedy przerwa odcinka i będę musiała drugą część nagrać. Więc jakby coś wam przerwało, to was przepraszam, ale wtedy to oznacza, że się odcinek przerwał. I nie mówcie, że kiedy będzie kolejny odcinek, bo dzisiaj się pojawi. Miałam to dzisiaj zrobić, tu się ten obraz. Tutaj robimy tu nam większą Halinę, znaczy Grażynkę, bo to jest mama naszej Halinki. Ona się nazywała Grażyna. Bo ja ją tak nazwałam, Grażynka. Albo nie, nazwijmy ją, wiecie jak? Halina. Czyli Bożenka ją nazwiemy. Bożenka, bo Bożenka to jest ładne imię dla starej babci. Teddy Bear, sobie weźmiemy Teddy, czyli misia po angielsku, to sobie go weźmiemy tam, gdzie będzie córka naszej Haliny, czyli tam, gdzie będzie Slenderina. Jak ktoś się będzie bał Slenderiny, to niech sobie po prostu przerwie, czyli wytnie to, czyli tak, że wiecie jak zrobi? Że zrobicie tak. Wtedy sobie cofniecie do momentu, w którym będziemy już z daleka od Slenderiny. Wtedy sobie to po prostu nagrywanie włączycie. Ja też się staram tak, żebyście się nie bali. Staram się jak mogę, ale ja postaram się to wyciąć. Obiecuję wam, że się postaram wyciąć Slenderinę. Bo może niektórzy z was się będą bali. I postaram się wyciąć Slenderinę. Zaczekajcie, bo mi coś przyszło. Więc to już będzie na koniec tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i nie zapomnijcie zadzwonić dzwoneczkiem, więc pa!